Dzień dobry. Znajdujemy się we wspaniałej sali Szkoły Podstawowej nr 31 w Gdyni. I dzisiaj rozpoczynamy cykl rozgrywek w piłkę ręczną. Oczywiście zabawy i gry związane z piłką ręczną. Znowu eliminacje. I w pierwszej eliminacji wystąpią dwie szkoły. Szkoła Podstawowa nr 12 z Tczewa. A szkołę prowadzi pani Ewa Freza. I gospodarze Gdynia, Szkoła Podstawowa nr 42 z Gdyni. A szkołę prowadzi pan Janusz Ogonowski. I stała komisja sędziowska, sędzia główny Marcin Mielniczuk oraz Grzegorz Chabior i Janusz Isakiewicz. Główną nagrodą w turnieju Baw się z nami jest komplet do minikosza. Taki komplet to 6 różnych tablic oraz 20 mini piłek koszykowych. Wszystko o łącznej wartości około 20 milionów złotych. Atmosfera zaczyna być ciepła. Rozpoczynamy pierwszą konkurencję. Wywoływanka numerowana. 2. Wywołany numer musi zabrać piłkę, obiec cały swój zespół i wrócić do siadu skrzyżnego na swoje miejsce. Jeden mały punkt dla Tczewa. Uwaga! 4! Doping się wzmaga, czwórki walczą o jeden mały punkt. Punkt dla Gdyni. Uwaga, 5. Sędziowie bacznie obserwują zawodniczki. Gdynia. Przypominam, że należy przyjąć pozycję siadu skrzyżnego. 8. Na razie w małych punktach prowadzi szkoła numer 42 z Gdyni. Tczew. Punkt dla Tczewa. Uwaga. 1. Punkt dla Tczewa. Uwaga. 3. I zawodniczki z numerem 3.
Punkt dla Tczewa. Na razie 4-2 prowadzi Tczew. Uwaga, 7! Punkt dla Tczewa. 6! Punkt dla Gdyni. I konkurencję wygrywa Szkoła Podstawowa numer 12 z Tczewa. 5-3. Jeden duży punkt dla Tczewa. Proszę o chwilę uwagi. Ciekawy jestem, co wiecie o historii piłki ręcznej. Kiedy i gdzie powstała piłka ręczna? Po pierwsze, czy było to w 1898 roku w Danii? Po drugie, czy było to w 1908 roku w Szkocji? Po trzecie, czy było to w 1918 roku w Kanadzie? Proszę się chwilę zastanowić. Uwaga i tabliczki do góry, hop do góry. Hop do góry, jedynka w 1898 roku w Danii. Jeden punkt dla 42 z Gdyni. Gra, która nazywa się Piłka do przeciwnika. Na mój sygnał obydwie drużyny jednocześnie starają się trafić w leżące piłki lekarskie. Proszę o uwagę. Już! Sędziowie patrzą, liczą wszystkie piłki, które przeszły na stronę przeciwnika. To punkty. 4 małe punkty dla Gdyni. Proszę o piłki. Uwaga, przypominam, że to dopiero była pierwsza seria. 4 małe punkty dla Gdyni, jeszcze dwie serie rzutów przed nami. Proszę o uwagę. I już! Po jednym małym punkcie, a więc Gdynia na razie prowadzi 5-1. I za chwileczkę trzecia seria, trzecia i ostatnia seria. I już! Sędzia pokazuje 2-1 dla Gdyni, a więc duży punkt zdobywa Szkoła Podstawowa numer 42 z Gdyni. Nie wyobrażam sobie, żeby nasze zawodniczki nie znały przepisów. Proszę o chwilę uwagi. Pytanie z przepisów piłki ręcznej. Ilu zawodników musi liczyć drużyna, aby mogła rozpocząć mecz? Po pierwsze, 5 zawodników. Po drugie, 4 zawodników. Po trzecie, 3 zawodników.
Uwaga i tabliczki do góry! I brawo, oczywiście! Aby rozpocząć spotkanie, drużyna musi liczyć co najmniej 5 zawodników. Po jednym punkcie dla obydwu zespołów. I konkurencja trenerów. Teraz zawodnicy patrzą, jak sobie nauczyciel poradzi. 5 rzutów i tymi rzutami trzeba będzie wcelować w poprzeczkę albo w słupek bramki. Pani Ewa Freza z Tczewa. Niecelny. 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 Pani Ewa Freza z Tczewa. 2 punkty na 5 możliwych. Bardzo ładny wynik. I chyba nie mniejszy doping będzie miał pan Janusz Ogonowski z Gdyni. Proszę bardzo, 5 rzutów. Nie ma. Wolałby strzelać do bramki. Nie ma. Cały czas gole, ale nie ma punktów za trafienie w słupek. Nie ma. Jeszcze 2 strzały, może tylko zremisować. Nie ma. Nie ma. Jeden duży punkt dla Tczewa. Ta wrzawa to chyba dlatego, że kibice wiedzą, że remis na razie 3-3. Kołki i wrócić do swoich koleżanek siedzących w drugim rzędzie. Pierwsze eliminacje zaczynają być coraz bardziej dramatyczne. 3-3 i jeszcze tylko dwie konkurencje praktyczne do końca. Chyba prowadzi szkoła z Gdyni, ale w ferworze walki nic nie wiadomo. Tak, prowadzi szkoła podstawowa numer 42 z Gdyni. Bardzo ambitnie walczą dziewczyny, przewracają się na mecie.
Minimalnie, minimalnie, ale sędziowie zdecydowanym ruchem pokazują, że jeden duży punkt zdobywa 42 z Gdyni. I w tym momencie prowadzi jednym punktem, 4-3. Nasi piłkarze wielokrotnie uczestniczyli w olimpiadach. I pytanie z tym związane. Największy sukces olimpijski naszych piłkarzy to po pierwsze, czy jest to zdobycie złotego medalu na Igrzyskach Olimpijskich w 1972 roku? Po drugie, zdobycie srebrnego medalu na Igrzyskach Olimpijskich w 1992 roku, czy zdobycie brązowego medalu na Igrzyskach Olimpijskich w 1976 roku? Proszę się zastanowić. Uwaga i tabliczki do góry. Hop! Trójka, trójka, no są znakomici. Po jednym punkcie dla zespołów. Oczywiście Polacy zdobyli brązowy medal na Igrzyskach Olimpijskich w 1976 roku. Brawa dla nich! Po jednym punkcie. Ostatnia decydująca konkurencja. 5-4 prowadzi Gdynia, ale w wypadku, kiedy Tczew wygra konkurencję, przechodzi do finału. Uwaga, start! Obrona twierdzy, muszą zbić pachołki będące w środku koła. Broni Tczew, Gdynia atakuje, mają minutę na zbicie jak największej ilości pachołków. Na razie się nie udało. Dzielnie bronią się zawodniczki z Tczewa. Żaden pachołek nie został wybity. To jest piłka ręczna, właśnie obrona strefą, właśnie rzuty. Na razie zero. Żaden pachołek nie zbity. Stop. Zaliczamy jeden punkt. Uwaga. Już! I teraz kolejna minuta. I walka. 40 sekund minęło. Na razie drużyna z Tczewa bez punktu. 40 sekund. Piłka bardzo mocno się odbiła od 50 sekund. I już końcówka.
Stop! Dziękuję. Jeden duży punkt zdobyła szkoła podstawowa numer 42 z Gdyni. I tak zakończyła się pierwsza eliminacja w Gdyni. Piłka ręczna. I w pierwszej eliminacji wygrała szkoła podstawowa numer 42 z Gdyni. Wygrali, ale po bardzo zaciętej walce. Właściwie decydowała ostatnia konkurencja. Odpadła szkoła podstawowa numer 12 z Tczewa. Wielkie brawa dla nich. Jako że z Tczewem się już nie spotkamy, otrzymują od nas pamiątkowe nagrody. Od programu Baw się z nami. Brawa dla nich. Proszę bardzo. Kończymy pierwszą eliminację w Gdyni i zapraszamy za tydzień na następne eliminacje. Do zobaczenia! Taki komplet do mini kosza, a także inny sprzęt sportowy można zdobyć, zakładając w szkole uczniowski klub sportowy. Wszelkie informacje na ten temat można znaleźć